Witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku możecie zobaczyć tutaj vlog ze stajni yy, i ogólnie jazdę moją. Postaram się, żeby ktoś mi nagrał, ponieważ dzisiaj wsiadam na konia mojego instruktora. Tutaj macie Carvalho stoi. Yy, nowy koń u nas w stajni. Coś o nim postaram się więcej opowiedzieć w następnym filmiku. Yy, a tutaj oczywiście Ingmar. A ja będę wsiadać tutaj na konika, którego aktualnie nie ma, ponieważ poszedł na jazdę. Na Terre już widzieliście kiedyś, jak ją czyszczę. I tutaj jest jeszcze Sorta. Zaraz Wam pokażę, bo ona tam jest.
Trzeba było go dobić. No, wyszło na mnie. A nie wiem, jeszcze.
No i rozpoczęła się jazda. W sumie wsiadając na Terre, poczułam, jakbym wsiadała na jakiegoś kucyka. Nie chcę tutaj obrażać oczywiście, ale po prostu tak się przyzwyczaiłam do wysokich i szerokich koni, że wsiadając na takiego trochę niższego i dużo chudszego konia się poczułam tak całkowicie jakoś inaczej. Po prostu ona była taka szczupła i w ogóle taka malutka, ale po chwili się przyzwyczaiłam, no i na początku oczywiście była rozgrzewka w stępie, a później zaczął się kłus. W kłusie była bardzo wygodna i w ogóle naprawdę jestem zadowolona z tej jazdy. Ona też już jest rozjeżdżona, też pod rekreacją i tak dalej. Tutaj mamy akurat przekątną i tutaj jest zmiana nogi. No i lecimy dalej. Yy, co ja mówiłam, że byłam zadowolona. Ten koń jest już rozjeżdżony i ona naprawdę fajnie chodziła, bo tak to ona jest koniem bardzo do przodu, a na mojej jeździe była taka w sam raz akurat, nie była jakaś, w ogóle na pewno nie była koniem do pchania, była koniem, który szedł bardzo fajnie, któremu wystarczyło dodać delikatnie łydkę i robiła już to, co chcemy, chociaż tam na przykład jak chodzi o wyginanie, to już gorzej z tymi łydkami, już było gorzej, już było trudniej, już trzeba było tą łydkę dużo mocniej docisnąć, co mi do końca nie wychodziło. E, tutaj widzicie ćwiczebny, no i za chwilkę zobaczycie jeszcze galop. I w sumie to będzie mniej więcej tyle z tej jazdy, bo mało się, yy, mało się takiego działo zróżnicowanego, dużo było po prostu tego kłusa, to była taka jazda znowu właśnie bardzo zapoznawcza. E, tutaj mamy właśnie to słońce tak świeciło, bo w ogóle to była jazda o godzinie chyba siedemnastej i to słońce już było tak nisko i tak mocno świeciło właśnie pod takim kątem, że Tak słabo trochę widać wszystko. I tutaj właśnie macie galop. Na samym początku strasznie latałam w tym galopie i w ogóle strzemię jedno mi jakoś tak me- mega głęboko wpadło, że nie mogłam go wyciągnąć, więc postanowiłam właśnie przejść sobie nawet do tego stępa i poprawić sobie to strzemię, a następnie tutaj zaraz zagalopować kolejny raz. Musiałam je aż normalnie ręką wyciągnąć ze swojej nogi, nie wiem, co to się stało, ale dobra. No i później zagalopowałam, już było wszystko ok. No i zaczęłam po prostu się z nią zgrywać. Ona ma bardzo niewygodny galop, ma taki mocno, taki, nie wiem, taki mocny po prostu galop, taki wyrazisty ruch te, w tym galopie i po prostu można powiedzieć, że niewygodny. Trzeba dużo pracować biodrami i tak dalej. Chociaż z tego, co widzę, to na filmiku nie było tego aż tak mocno widać, żeby aż tak bardzo to było odegrane. Później jeszcze było jeden, jedno zagalopowanie na drugą stronę, które było troszkę gorsze, ale nie zostało nagrane, bo koń bardziej pędził do przodu. I teraz uzupełnianie wody. Masiek. Taki mysiu. O, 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 o. O, jaki słodziak. Ojejku. Kociak potrzebujący miłości. Aha, coś tutaj chyba chciało być jakieś agresywne. Ojejku, jak super. Mm, jak cudownie, co? Pokaż się tutaj, jaki jesteś piękny. Tutaj jest? Jest tutaj? Rusza się? Odpoczywamy sobie po jeździe. Mm, tam jeszcze jest ujeżdżalnia. O nie, nic nie widać. Czemu się roz... O! Pastwiska, tam jest tylko jeden koń. Reszta siedzi w stajni. A ja siedzę na bujanym krzesełku i odpoczywam. Rozdane wszystkim koniom za dobrą jazdę. Do żłobów. Jej nie dosięgnę do żłobu. Więc ja jej muszę dać tu. Czekaj. Bo musi być nagrane. To już dostałaś do żłobu. Do żłobu dostałaś? Zjadłaś? Zjedzone niestety. Przykro mi, mieliście po dwie marchewki. O Jezu, tam ciebie w ogóle nie widać, Ingmar. Nie widać cię. Ojejku, jaki mysiu! Cześć! Chodź, ściągnę ci kantar.
Uuu, jak ty jesteś wysoki. No. <laughs> Co blisko jesteś. To trzy konie. A więc ostatni dzień w stajni już za mną. No i zobaczymy, kiedy będzie kolejny vlog ze stajni. Pewnie pierwsze będą vlogi z tych stajni w wakacje, gdzie będę tam nad morzem w jakiś. Później będą jakieś może yy, z Pcimia też filmiki, a dopiero później pojawi się coś z tej stajni właśnie, która tutaj się <laughs> znajduje. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym filmiku.